Od razu wyjaśnienie dla tych, którzy oglądają nieuważnie. Za mną stoi cały szereg inżynierów z Formuły Pierwszej. Zaznaczę, że nie są to inżynierowie z białoruskiej granicy, tylko prawdziwi inżynierowie z Formuły Pierwszej. Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy środę, 17 listopada. Głos mi się trochę łamie, bo jesteśmy w Cottbus, w salonie Citroena, w którym kupiliśmy chyba pierwsze, albo na pewno jedno z pierwszych aut, działając na zlecenie klientów, czyli w tym modelu biznesowym, który kiedyś częściej uprawialiśmy, teraz uprawiamy trochę mniej, a właściwie to inaczej, bo dzisiaj uprawiamy częściej właśnie ten model biznesowy. No dobra, bo zanudzam tymi modelami biznesowymi. Chodzi w skrócie o to, że tutaj, w tym miejscu chyba realizowaliśmy nasze pierwsze zlecenie, a polegało ono na tym, że skontaktował się z nami klient, który chciał, żebyśmy sprawdzili auto i myśmy to auto wtedy sprawdzali. Pamiętam, że to był czerwony Citroen, miał nachulane C4, miał nachulane chyba z 200 tysięcy kilometrów, ale wyglądał prawie jak nowy. Chyba 3-latek, 4-latek. W każdym razie mieszkaniec Cottbus jakieś 200-250 kilometrów dziennie robił tym autem, bo mieszkał w Cottbus, pracował w Berlinie. Auto wpadło klientowi naszemu w oko i zlecił nam weryfikację. Tej weryfikacji się podjęliśmy, wykonaliśmy, daliśmy znać klientowi, klient sobie to auto sam chyba odebrał. I tu będzie bardzo podobnie, bo klient zamówił weryfikację tej C4. Chyba sam podejdzie do odbioru tego auta, prawdopodobnie będzie wynajmie gdzieś autolawetę i będzie pod tą autolawetą tutaj jechał i odbierał to auto. I to jest już drugie zlecenie dla tego klienta, który nam zleca weryfikację tej białej C4. Jeśli chodzi o tamtą czerwoną C4, no nie mamy kontaktu z klientem. Chyba kiedyś się potem jeszcze kontaktował, coś pomagaliśmy mu kupować, ale nie pamiętam dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o tę białą C4, to tenże klient zlecał nam już weryfikację też Citroena, nie pamiętam modelu, to było w Chemnitz. Klient mówi, że to było 3 lata temu. Ja twierdzę, że to było 3 lata temu. A kto wygrał ten spór, to się okaże, bo sprawdzę to w archiwum. Chyba wtedy powstał nawet z tego jakiś film, o ile mnie pamięć nie myli. Poszukamy tego po powrocie i podlinkujemy. W każdym razie to był chyba styczeń, było zimno. Na pewno to było Chemnitz. Na pewno sprzedawca był nie niemiecki, jakiś plac taki porozjeżdżany. Jazdy próbnej nie można było wykonać. Znaczy można było, ale tam tylko po jakimś placyku obok.
No, klient otrzymał od nas wtedy informację i kupił auto. Znaczy sam potem pojechał autolawetą i je sobie odebrał. Od razu wyjaśnienie dla tych, którzy oglądają nieuważnie. Klient od białej C4 nie jest tym samym klientem, który kupował czerwoną C4 tutaj. Klient od białej C4 jest klientem, który zleca nam weryfikację 3 lata temu lub 3 lata temu, to jeszcze się okaże, w Chemnitz. Dobry znak, bo założone są tablice, to znaczy, że jazda próbna będzie możliwa. Ale pan sprzedawca od razu zastrzegł, że będziemy jechać razem z nim. Uwaga, zaraz go pokażę. Szukajcie go u góry ekranu. Zanim odpalę silnik, to wam powiem, że zgodnie z deklaracjami sprzedawcy auto jest bezwypadkowe, miało jednego właściciela. Będziemy sprawdzać dokumenty, to jeszcze to potwierdzimy. No szyby już wiemy na pewno, że ma oryginalne, ale tego akurat sprzedawca nie mówił, bo z reguły oni takie rzeczy nie wiedzą. I miało lakierowany chyba lewy błotnik, z tego co pamiętam. Były rysy i naprawę wykonano właśnie tutaj. Ciekawostką jest to, że auto przejechało tylko 55 albo 54 tysiące kilometrów. No, zegarek właśnie mi daje znać, że powinienem wykonać bieg interwałowy 35 minut. No nie mogę. Poprawka 56 100. Dobra, odpalamy silnik. Klienci często pytają nas w rozmowach i przy kontakcie już bezpośrednim, jak dokonujemy weryfikacji. Otóż śpieszę z wyjaśnieniem, że za mną stoi cały szereg inżynierów z Formuły pierwszej. Zawsze jeździmy razem i wspólnie dokonujemy wszystkich badań. Przeprowadzone przez nas pomiary lakierów wykazały, że rzeczywiście Błotnik lewy przód był lakierowany. Próbka lakieru oraz zdjęcia wykonane w technologii 5D poszły do naszego centrum badawczego w Houston w Stanach Zjednoczonych i szybko online wróciły wyniki, które też potwierdzają, że sprzedawca nie minął się z prawdą. Błotnik lewy przód był bezwzględnie ponownie lakierowany. Tyło buzie jeden. Rzut oka do książki serwisowej. Wszystko, jak widzicie, robione tutaj w Cottbus. Marzec 2016, kwiecień 2017, kwiecień 2018, kwiecień 2019, kwiecień 2020 i kwiecień 2021 przy przebiegu 49 453. Ostatnio tutaj wizytował. A teraz ma 56 115. Tak już dokładnie, dokładnie, dokładnie. Okej, auto sprawdzone, przejechane. Dzisiaj pan sprzedawca był z nami na jeździe próbnej. Cena, może Was to zainteresuje, wystawione za 11 900, za 11 600 są skłonni sprzedać to auto w cenie nowy przegląd techniczny i serwis olejowy oraz opony zimowe. Letnie są słabe, z 2014 roku są do wymiany. Zimówek nie pokazał, ale prawdopodobnie też nie będzie co z nich zbierać. Stoję tutaj tak, bo za mną oczywiście wspomniani inżynierowie z Formuły pierwszej. Czekają, aż zakończymy weryfikację, żeby się rozjechać do domów. Oczywiście zaznaczę, że nie są to inżynierowie z białoruskiej granicy, tylko prawdziwi inżynierowie z Formuły pierwszej. Prawie jak na stacji diagnostycznej możemy sprawdzić sobie oświetlenie. Proszę bardzo. Lewy kierunek, prawy kierunek, długie, kierunkowskaz, drugi kierunek. Pięknie tu jest. Okej, inżynierowie pojechali do domów, my się też zbieramy. Auto będziemy rekomendować naszemu klientowi 11 600. Chciał 11 klient, no niestety 11 600 to jest cena ostateczna. Tymczasem do następnej projekcji.